Dlaczego pan Kaczyński prezydent odwołał pana premiera Marcinkiewicza, pan a wziął swojego brata. Przecież ja nie znam państwa w świecie, żeby był prezydentem, brat i premierem. Ja nie wiem dlaczego taka koalicja powstała. Nie mi pan odpowie na te pytanie. I nie ja wybrałem Pis, nie ja pozwoliłem, żeby pis wygrał wybory tylko ludzie, którzy głosowali na PiS i PiS wygrał wybory. Ja powiem Państwu szczerze, ja byłem zwolennikiem tego, żeby Kaczyński nie rządził z drugiego rzędu i Marcinkiewicza nie popychał, tylko żeby wziął odpowiedzialne zarządzenie na siebie. Jako największa partia, szef największej partii w parlamencie, niech odpowiada za to, co się dzieje w kraju. I ja praktycznie zmusiłem do tego, żeby był premier. Od razu wysłał za mną CBA, i robili prowokacje wobec mnie. To jakie to współrządzenie było? Gdyby Kaczyński był człowiekiem rzetelnym, uczciwym i realizował program Solidarne Państwo, to niech by ich jeszcze. I trzech było bliźniaków, to mógłby jeszcze jeden być marszałkiem Sejmu. Tylko Kaczyńskiemu Jarosławowi. W ogóle nie chodziło o realizację programu, tylko chodziło o intrygi, o prowokacje, o stworzenie CBA, o 6 rano zamykanie ludzi, doprowadzanie, tak jak pani Blidi, do samobójstwa. Ja nie rozstrzygam, czy ktoś jest winny, czy niewinny, proszę państwa, ale nie wolno tak działać, że gdyby on działał na rzecz Polski i Polaków, na rzecz ratowania, pomagania ludziom, to niech on jest premierem. Ale on sam raz tym się najmniej zajmował. Gdyby nie moje ciągłe straszenie wyjściem z koalicji, nie straszenie nawet, a stawianie pod ścianą. I mówię twardo. Albo to będzie, albo nas nie ma. Oni w ogóle pojęcia nie mają o gospodarce. Zobaczcie, czy któryś z nich miał jakąkolwiek firmę. Prezydent, premier, ministrowie. Czy oni zarządzali własną firmą? Niestety ci ludzie po trupach, a do celu, po trupach, żeby nie wiem co się działo, musi być na ich. Tak po prostu się współrządzić nie da. I nie dało się. My, ktoś powie, no to przegraliście, nie ma was w Sejmie. No i nie ma. Nie przegraliśmy. Jak, jak powiedziałem, przegraliśmy bitwę. Natomiast nas nikt nie pokonał. Chcieli pokonać. I obojętnie co będą robić, nie pokonają. Bo ludzi nie pokonają.